Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Przejdźmy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Na szczęście, jeśli śledzisz moje filmy, zamknęliśmy większość pozycji dwa miesiące temu. Tesla również się wycofuje. Tesla miała rozmowę o zyskach i nastąpił duży spadek. Na szczęście zamknęliśmy pozycję. Wszystko było na najwyższym poziomie. Wszystko było wykupione. Ostrzegałem, że trzeba sprzedawać przy wykupieniu. Trzeba kupować przy wyprzedaży. Kupujesz tanio, sprzedajesz drogo. Kupowaliśmy przy kwietniowych dołkach celnych. Kupowaliśmy przy dołkach Bessy dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprzedaliśmy większość dwa miesiące temu, to była dobra decyzja. Wszystko jest na dole. Nawet Bitcoin spadł o osiemnaście procent od szczytu. Od sprzedaży wszystko mocno spadło. Teraz głównie w gotówce czekam na powrót głównych aktywów do stref zakupu. Tesla, Bitcoin, Nvidia, Google to moje główne cztery, które będę nadal kupować. Gdy są wyprzedane, kupuję co tydzień. Gdy są wykupione, co tydzień sprzedaję. To te cztery, którymi głównie handluję od dziesięciu do piętnastu lat. Więc teraz są wykupione, zamknąłem pozycję. Mam głównie gotówkę, a gdy wrócą, pomnożę kapitał. Jeśli zarabiasz, promuj pokój i ochronę natury. Subskrybuj, lajkuj i włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Mam aktywną transakcję. Bitcoin spadł. Tu widać moje ostatnie transakcje na Bitcoinie. Kupiłem po sto dziewięć, sprzedałem po sto dziesięć. siedemset, kupione po sto siedem, sprzedane sto dziesięć, kupione sto siedem, sto sześć pięćset, teraz sto siedem pięćset. Ta transakcja aktywowała się wczoraj. Obecnie jest dwieście sześćdziesiąt U S D na minusie. To transakcja Bitcoinem za sto tysięcy U S D, sto siedem tysięcy, jeden Bitcoin. Zaczynamy dostrzegać, że pojawia się, mam kolejny trade na sto trzy tysiące, gdzie mocno spadliśmy. Widać, gdzie mam ustawiony kolejny trade na Bitcoinie, reszta to gotówka. Przeniosłem większość kasy z Bybit, będę jej używać tylko do tradingu na B X. Sprawdźmy techniczne aspekty Bitcoina. Uni spadło o trzy procent, Boeing był na minusie. Tesla spadła trzy przecinek pięć procent przed otwarciem po wynikach. Bitcoin spadł, Nvidia spadła, reszta rynku dość płaska. Bitcoin jest na poziomie sto siedem tysięcy sześćset.
Patrzymy na wykresy tygodniowe, zawsze od nich zaczynamy. CryptoGuru Bot, wskaźnik Bitcoina, daje sygnał sprzedaży na sto dwadzieścia cztery K. Jeszcze nie dał sygnału kupna. Jesteśmy w klinie wzrostowym, więc trzeba uważać. Stochastyk zaczyna wchodzić w strefę wyprzedania. Bot wskaźnika Bitcoin, CryptoGuru Bot, wciąż na niebieskim kupnie. Nie dał sygnału sprzedaży. Dał sygnał kupna na dwadzieścia K. Nadal niebieski sygnał kupna. Przejdźmy do wykresu dziennego. Dzienny stochastyk jest już wyprzedany. Wzrósł na chwilę, ale znów spada. Widać, gdzie była sprzedaż. Sprzedałem za sto osiemnaście czy sto dwadzieścia. Potem zacząłem kupować niżej i handlować w tym zakresie. Na wykresie dziennym stochastyk jest wyprzedany. Na czterogodzinnym stochastyk też jest wyprzedany. Widać, gdzie handlowałem. Nie kupiłem jeszcze, ale ustawiłem zlecenia. Zobaczmy następne poziomy wsparcia. Na dziennym główne wsparcie i przecięcie będzie około sto trzy. Przejdźmy do wykresu tygodniowego. Na tygodniowym główne wsparcie jest dopiero przy stu. To główny obszar wsparcia na wykresie tygodniowym. Nawet niżej, około dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy wsparcie około sto siedem, gdzie jesteśmy teraz. Było małe odbicie, ale niezbyt przekonujące. Przejdźmy do wykresu czterogodzinnego. Na cztery H był spadek i lekkie odbicie. Kolejne zlecenie zostawię ustawione na poziomie sto trzy. Zostawię to zlecenie. Zobaczmy, czy Bitcoin wzrośnie. Na czterogodzinnym nie ma wzorca. Był skok w górę, spadek, a na godzinnym odbicie od wsparcia sto sześć tysięcy sześćset. Gdzie bym wszedł? Na poziomie sto trzy, jak mówiłem. sto trzy pięćset dwadzieścia dziewięć. A zyski pozwolę rosnąć i zobaczę. Przejdźmy do Ethereum. trzy tysiące osiemset. Nie mam pozycji w Ethereum. Nie chcę wchodzić, bo jest wciąż wysoko. Szczyt Ethereum to cztery tysiące dziewięćset. Spadliśmy już dwadzieścia trzy procent. Ogromna zmiana. Przy milionie to dwieście pięćdziesiąt tysięcy straty. Dlatego chrońcie kapitał. Zobaczmy wykres tygodniowy. Stochastik przesprzedany, ale może spaść. Wygląda jak flaga byka, ale opada. Przejdźmy do dziennego. Dziennie dochodzimy do dwustu, wygląda to jak głowa z ramionami, ale lekko przechylona. Widać trochę głowę i ra ramię, głowę ramię. To trochę dziwne, ale tylko trochę. Główne wsparcie dla Ethereum, patrząc na wykres tygodniowy, byłoby na poziomie, przebiliśmy to główne wsparcie na cztery tysiące i spadliśmy niżej. Roczne wsparcie jest tutaj na poziomie trzydzieści trzysta, więc to jedno główne wsparcie to trzydzieści trzysta, kolejne ważne wsparcie to dwa tysiące siedemset, A w kwietniowych minimach zeszliśmy do około tysiąc czterysta. Warto o tym pamiętać. tysiąc czterysta jest możliwe, bo tam byliśmy w kwietniu, jeśli rynek dalej będzie spadać, ale mamy duże odbicie na trzydzieści trzysta, silne wsparcie. Mógłbym ustawić tam transakcję na odbicie, ale krótkoterminową. Przejdźmy do Tesli, spadek o trzy procent w skali tygodnia. Tesla jest wykupiona, widać, że jest dokładnie na tym oporze. Dobry obszar do kupna Tesli to okolice dwieście osiemdziesiąt siedem, gdzie jest główne wsparcie kanału. W tych trzech miejscach zacząłbym kupować więcej akcji Tesli na linii trendu. Jest też wsparcie około trzysta pięćdziesiąt, ale nie jest ono zbyt mocne. Przejdźmy do wykresu dziennego. Na dziennym widać formację głowy i ramion. Dlatego zamknąłem pozycję, bo ta formacja się tworzy. Jest nieco niewyraźna, ale widać ją na wykresie Tesli. Teraz Google. Nadal trzymam Google i Nvidię. To wszystko. Reszta to gotówka. Google na cztery H wygląda jak flaga. Cel trzysta czterdzieści osiem na dziennym. Widać, że wybił. Jesteśmy już siedemdziesiąt osiem procent w górę od kupna Google przy kwietniowych dołkach. siedemdziesiąt osiem procent na wykresie tygodniowym wciąż niebiesko, jest wykupiony i prawie podwójnie szczytowy, więc ostrożnie na miesięcznym. Stochastic nadal rośnie, ale jest wykupiony. Myślę, że Google ma potencjał wzrostu ze względu na wskaźnik P E. Jak mówiłem wczoraj, P E Google to dwadzieścia siedem, co jest wysokie, ale ich przychody są ogromne. Wszystko zależy od ich nadchodzących wyników finansowych, ale tutaj zachowuję ostrożność. Dołączcie do nas na Telegramie. Jest was sto osiemdziesiąt jeden online. James pyta, czy James ma wskaźnik krachu? Kto posłuchał ostrzeżeń z ostatnich miesięcy o trzymaniu gotówki, Bitcoina, altów i Tesli? Linki pod filmem. Bonus sześćdziesiąt k na bit, dwieście dolarów na Weex, prywatna giełda bez K Y C, dostępna globalnie. Nikt nie widzi twoich transakcji ani niczego podobnego. Dołącz do Telegrama, gdzie jest dziewięć tysięcy traderów i weź udział w kursach CryptoMaster i Stock Guru, aby nauczyć się tego wszystkiego. To świetna okazja. Na platformie X mam sto dziesięć tysięcy trzysta obserwujących. I pamiętaj, bądź ostrożny. Ludzie oszukują, używając mojego wizerunku. To okropne. Nigdy nie poproszę cię o pieniądze. Jeśli ktoś pisze do ciebie w moim imieniu, to oszust, więc uważajcie na to wszyscy. A teraz wykresy w filmie. Zobaczysz czterogodzinne transakcje Bitcoina. Myślę, że Bitcoin będzie przechowalnią wartości. Dołącz też do tej dyskusji. Czy uważasz, że Bitcoin osiągnął już szczyt? sześćdziesiąt jeden procent mówi, że jest więcej do zrobienia.
trzydzieści dziewięć procent twierdzi, że szczyt już był. Większość nadal jest byczo nastawiona do bitcoina, co ciekawe. Monitorujmy to i zobaczmy, jak się rozwinie. To moje aktualizacje rynkowe dla Was, wszystkie linki są poniżej. Dołącz do naszej rozmowy, spróbuj się ode mnie uczyć. Jeśli chcesz nauczyć się ustawiać i czytać wykresy, kurs Stock Guru i Krypto, spróbuj zrozumieć, co robię. To nie są porady finansowe. Musisz sam podejmować decyzje. To moje transakcje i inwestycje. Rób swoje, ucz się ode mnie narzędzi, zysków, błędów, plusów i minusów i staraj się zrozumieć moje działania. Jeśli zarobisz, zatrudnij marketerów, promuj pokój i ochronę przyrody. Miłego dnia, ciesz się życiem. Gdy osiągasz zyski, ciesz się nimi. Mieliśmy szalone zyski przez dwa lata, więc teraz możemy się nimi cieszyć, głównie w gotówce. To nie jest złe. Bądź cierpliwy. Czekaj na dobre okazje handlowe. Czekaj na wyprzedaże głównych aktywów, które kupujesz. W Twoim i moim portfelu Tesli, Bitcoinie i Google. Życzę Ci wspaniałego dnia i do zobaczenia jutro.